Hashtag top I number, hashtag S K O L I T Y.
Nie, słuchaj, my będziemy jechać na Skolity dopiero w takim miejscu, gdzie jest jesień piękna. Tam jest ten e, rezerwat dębów, nie?
No.
Także ja mówię, jeszcze, jeszcze chwilę, jeszcze tydzień, dwa tygodnie, to będzie po prostu wszystko.
Bajeczka będzie, nie?
No ja tam wolę, wolę zielony, nie? Jak zielony jest, to znaczy, że jest sezon dobry.
No, ja też tak wolę.
To też przerobił kiedyś, na ułomy przerobił, nie?
Łomy. Łomy, no.
<laughs> Łomy.
Ale teraz naklejka już zaklejona.
Hmm. Witam bardzo serdecznie, <laughs> Siłownia Skolity. My już przebrani.
Lec, lecimy no.
Marek, rozgrzewkę zrobiłeś?
Ja już tak.
Dobra, rozgrzewka. Jedziemy.
Do roboty.
Raz! Raz! Raz!
Skolity, welcome to. Czyli tak. Tam toaleta skolicka. Tutaj mamy prysznic. Taram. <laughs> Pod chmurką. <laughs> Dobra wentylacja. O, studnia głębinowa. No tu co mamy? Taram. Skolicka woda mineralna. No to wracamy, Marku, tak?
Tak, tak.
Deszcz prawie nie pada.
W ogóle?
Padał dzisiaj deszcz? Nie, deszcz nie pada. Jak my pracujemy, to deszczu nie ma.
Najważniejsze, że mamy dojazd zrobiony nowy.
No, także mamy, mamy dojazd, rozumiesz, prześwit zrobiony, także niebawem będzie relacja.
Prawie, prawie.
Haha.
Też ja robię zdjęcia, bo ja mam tu punkt wyznaczony.
Dobra, tu mamy drogę, także zaczynamy i musimy to wszystko wykarczować aż do końca. To jest nasze zadanie na dziś.
Jesteśmy w Skolitach. A, dwunastego październik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie zajebiście. O, tu jakiś dąbek konkretny. Przechodzimy, przechodzimy dalej, dalej do drogi. O, jest tu trochę tych krzaczorów. Przebijemy się czy nie? O tak. O, sznurki jakieś. Maciek coś tutaj zabezpieczenia porobił. Przed krowami chyba. O. Tak to wygląda tu od drogi. O. Jemiołka. Bodajże. No, także ten pas <laughs> ma być dzisiaj czysty. Marek? Jesteś? Dawaj, odpalaj piłę. No i blisko, coraz bliżej. Zostało nam jeszcze jakieś może siedemdziesiąt metrów. I na naszej drodze pojawił się dąb.
Święty dom.
Święty dąb. Brat Bartka. Proszę Państwa, ekologiczna toaleta w Skolitach. Jak to wygląda? Tu mamy tron. Ok. To się zamyka. O, jest ciemno, ale zobaczcie na to. Taram. Nastała jasność. Ok, co my tu mamy? O, Papier toaletowy Neo. Dwuwarstwowy, sto procent ekologiczny. sześćdziesiąt osiem metrów. Ok. Dobra, ok. Tutaj w ekologicznej toalecie nie mamy wody. Zamiast wody oszczędzamy wodę i używamy co? Trocinki. O, a tutaj mamy jeszcze wersję disco. I co wy na to? <laughs> No i tak, tu jest droga. Taram. I tu będzie wjazd. I wjeżdżamy. Ho, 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 ho. Proszę Państwa. I jesteśmy tutaj. Koło dębu. I cały czas prosto.